No bo po co, nie?
Fajna mapa.
No mapa może i fajna, ale kurwa ludzie, nie? Aha! Mamy ten sam... Mamy chyba wszystkich takich samych w przeciwnym.
No ten ból dziewięć na pewno.
Tak, cały kurwa team.
<laughs>
Zajebiście. No to co, kurwa, same dia jebane diamenty tam pewnie są znowu. Dobra, śledzie biorę.
Biorę broń bogów.
O, G osiem A jeden. Ale nie, kurwa, to jest cały jebany team. Cały jebany team, jak kurwę, jak kurwę strzelił.
Ty, a ten doktor Love, co jest z nami na Hibance i ten Mantis S B to byli z nami w teamie.
Aha, czyli kurwa zajebiście się złożyło, widzę.
Drone to locate a bomb.
Wyjdę kurna zaraz, autentycznie. No to co, szybkie przepierdolenie będzie znowu. Bo chłopy znowu zraszują w ostatniej rundzie. Teraz będą kampić i spampikować pewnie.
Your drone has found a bomb.
Echo.
Ten seconds to go. Five seconds.
<laughs> Ta nóżka ci nic nie da.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse.
O, Pumping.
No to. Czego się spodziewałeś? Zabity! Rekt! Szmato, rekt! Ale dojebany! Haha! Ale dojebany! Chłopa z gnata pocisnąłem, kumasz?
No nie, jeszcze jeden jest w tym oknie!
Jeszcze?
Tak, cały czas tu siedział. Jest dwóch.
Dostał. Który cię zabił?
No ten ból.
Four last op.
LOL.
Eee!
Op four eliminated.
Dobra.
Fucking sledge. Rektuj, szma... Szmato.
Rektuj szmato.
A chłop ci to na ogólnym napisał?
No ten ból. No bo to z przeciwnego jest chłop.
A. Ty, a jak im napiszę, żeby zdechli, to coś stanie.
<laughs> Nie wiem, jak, jak Polak to zrozumie, a jak nie, to chuje.
Ale po angielsku napiszę.
Dobra, no to pewnie i tak zrozumie, jak tak.
Ale nie wiem, czy to się dobrze skończy, wiesz?
<laughs> Dobra, jak to wolisz, no chuj ja w to.
<laughs> Wolę nie.
Najwyżej, najwyżej bana dostaniesz i tak kurna masz na tym, na free week, ten na y, Game Passie z Afriko. <laughs> Najwyżej multikonto i chuj. Co nie?
No, Game Pass za cztery złote.
W sensie chodzi mi o to, że i tak grę mówisz, że kupujesz, więc wiesz.
No to, ale konto.
No tak, ale jak tutaj jeszcze nie masz oficjalnie kupo- kupionego, to możesz bana dostać i, i tyle, nie?
No tak.
No dobra.
A oni spawnpikują wszyscy.
E, nie wiem, mamy dwóch awków na pewno.
Found bomb.
Jeszcze jeden awk jest.
Advised your drone has located a bomb.
Dobra, mamy wszystkich. I uważaj na spampika znowu oczywiście. W ogóle hibanką grasz, widzę.
No pewnie. Ty, a to jest spawn na ruiny?
Oj, peeking, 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 peeking.
Five seconds to insertion.
Dog spawn peeking.
I see.
Proceed to bomb's location and defuse it.
To co, znowu taktyczny granat poleci? No, będzie czy nie będzie? Chyba nie. Ja nie wiem, nie wiem, chłop powiedział, że będą spampikować i normalnie tam poszedł i zginął, nie?
Bywaj.
A teraz wyszedł jeszcze. Ja bym nawet nie próbował z tamtej strony, nie?
Miuta mają chyba, a nie.
Wiemy. No miot jest wyspotowany, wszyscy są wyspotowani. Nie wiem, czemu mam pięćdziesiąt trzy F P S latające. Jeden jest chyba na górze.
Jeden to w ogóle rykoszetem dostał.
Jak to?
No bo mi strzelałem do chłopa i on akurat pod celownik wszedł ten drugi.
A. Dobra, ja wbijam do budynku.
No.
A!
E, wycofaj, wycofaj, wycofaj.
Sledge Kapkan stairs.
Dostałem przez ścianę.
Łatwo?
Friendly, last operator standing.
Ja swoje zrobiłem.
Aha!
All friendly.
Nie.
Jak, jak to nie, jak, jak on nie dostał, weź mi powiedz. Toż u mnie cały, cały czas był na celowniku.
Ale jest Rico już.
Ale nie, ja się ja kontrowałem ten Rico idealnie.
No to nie wiem.
Nie wiem, ja tam porobiłem tego, co cię zabił. Szybko było. Dobra, możesz wziąć Leszka, bo oni będą raszować.
A może z pompką?
Co?
Może pompkę wezmę?
Oj nie, oj nie, oj nie, oj nie, bo oni tutaj będą raszować.
Ta pompa jest takim gównem.
Co?
Ta pompa jest takim gównem. No ale...
No trochę.
Ja tylko jednego killa miał zrobiłem przez cały mecz.
<sighs>
Jak grałem pierwszy raz.
No pamiętam.
To skąpiłem się w rogu gdzieś na zadupie i chłopie akurat szedł, go zabiłem.
Protect the bombs.
No pamiętam o tym.
Teraz tylko żeby nie mieli jak i będzie dobrze.
Ten seconds left. Five seconds to insertion.
Ja robię na szybko ścianki.
Op four has located a bomb.
Widzę jednego.
Gdzie?
Na czerwonym marku. O, jeszcze kolejny. O, dwóch kolejnych w ogóle. Od dachu idą, jak coś.
Dobra, granat wrzucony siedzimy, będziemy słyszeć, jak wchodzą.
Jak coś te, to będę po długości strzelał, to uważaj. Jest tu. Yy, nuka widzę. Tu jest, tu jest, tu jest. Tu jest centralnie jeden chłop. O, da, dobra, zdedał. Ty chłopcu ma defa.
Op four, last operator
Dobra.
Ty, bo my nic nie zrobimy w tym meczu praktycznie.
standing.
Tam jest, tam jest.
A!
Na czas, na czas! Dobra!
Ola!
<laughs> Jaki chłop, kurna! <laughs>
Ja nie, nie widziałem, że go zabiłem.
Kurna, jaki odpał! <laughs> Kurna, jak ty tryharda teraz zajebałeś, tylko bez aima. O ciu, no gościu. Ale tryhard. Dosłownie, jakbyś ty miał lepszego aima w tej grze, to ty byś te, teraz był tym tryhardem, dosłownie, jeden do jeden. Jakbyś miał aima, to jesteś tryhardem w tym momencie, nie?
To trzeba... Trzeba recoila poćwiczyć.
Po tej akcji. No. A właśnie, w kolejnym sezonie będzie strzelnica dodana, to będziesz mógł.
No, na deathmatchu będzie trzeba ćwiczyć, a nie.
Ale, ale w sensie będziesz mógł zobaczyć, jak broń lata na tej. I będziesz mógł wiedzieć ogólnie, gdzie masz kontrować i w jakim momencie, nie? Recoila.
A, ok.
No bo niektóre bronie latają bardziej w lewo, nie? Na przykład te.
Protect the bomb.
Yy, ta broń śledzia, nie? Ta brytyjska. Tutaj jest taki przykład, nie? Dobra, tak zrobię. Ej, ale w sumie dobry spot. Mogę powiedzieć. Nie wiem, czemu tutaj tego nie robią.
Bomb. Ten seconds insertion.
Dronik jeździ.
Już nie jeździ.
Op four has located a bomb.
Git. W ogóle to Rusek, nie? Nie wiesz, gdzie są?
Nie.
Dobra, widzę gdzie.
Kurna!
Last operator standing.
Tu są wszędzie okna, ja nie wiem, co się dzieje.
Someone exposed.
I know.
Op four is defusing a bomb. You need to disable their defuser. Located the defuser. Destroy it.
I know you, bitch.
Nie zdążę.
No co ja mogłem zrobić?
Bomb defused.
Ej, ale byście wytrzymali dłużej, to ja bym tu jeszcze porobił.
Nie wiem, do mnie z pięciu stron człowieku zaczęli strzelać.
No, było jeden versus trzy. Dla ciebie wtedy. No i dobra, A T K, jak tutaj porobimy, nie będę, jak, jak nie damy się spikować, to mamy to porobione, ok?
No. Pomyślę. Dobra, jeszcze raz Hibana. Tylko biorę Krystianowi tym razem, wtedy tak rzucało.
Uff. Ah, w końcu ktoś odpisał.
Need to use your drone to locate a bomb.
Let's try this again. Na górze.
Drone has located a bomb.
Ty, dobra, słucham drona i muszę zabić.
Clash.
Ten seconds to insertion.
Dobra, pikują tutaj, pikują tutaj na pewno.
Five seconds before insertion. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Picking everywhere.
To oni pikują?
No wszędzie pikują. No! PogChamp!
Jak zwykle, kurwa.
Good job, mate. Good job.
Bomb.
Aszka by się przydała teraz. On mark one.
Op four last stop standing.
No i PogChamp, pojebani są. No i chłopy są jebane teraz na podłodze.
Ładnie.
Friendly mission successful.
G G.
Ruchamy nich, kurwa.
Dobra, no i to jest kurna meczyk, gościu. To ty, this is magic. Dobra, nagrywanie kończę, jo.